Cześć wszystkim, witam serdecznie na kanale emigrandaTV. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy omówić kilka typowych błędów, jakie imigranci nowo przybywający do Szwajcarii popełniają nagminnie i mają z tego powodu problemy. Więc żebyście Wy mogli uniknąć tych problemów, specjalnie dla Was opowiemy o 5 rzeczach, których nie należy robić w Szwajcarii. W Szwajcarii nie wyrzucajcie śmieci w złym worku do śmieci, albo w zły dzień, albo źle związanych. O co chodzi? W Szwajcarii są bardzo wyraźne i szczegółowe reguły na temat wyrzucania śmieci. Już kiedyś wspominaliśmy o tym, że każda gmina ma swoje worki na śmieci albo nalepki na worki na śmieci, które są raczej drogie, gdyż właśnie w ich cenie opłacamy podatek za wywóz tych śmieci. Więc bardzo ważne jest to, żebyśmy nasze śmieci wkładali właśnie do tych płatnych, odpowiednich worków. Po drugie, są kalendarze, które określają, w jaki dzień jakie śmieci są wywożone. I o ile jeśli macie jakiś kontener na coś, no to wiadomo, że do kontenera możecie wrzucać śmieci nieważne kiedy, to jeśli chodzi o wywóz papieru albo kartonu, albo starych ubrań, to one są tylko zbierane raz w miesiącu typowo, stare ubrania nawet rzadziej, w określony dzień i tylko w ten dzień przed 7 rano typowo, przynajmniej u nas, trzeba te śmieci wystawiać na chodnik, na miejsce dobrze widoczne z ulicy, z którego śmieciarka je zabierze. Więc nie myślcie sobie, że jak się Wam uzbiera dużo kartonu, to możecie go wynieść w każdej chwili, bo nie, nie możecie. Co jest jeszcze ważne przy wyrzucaniu papieru i kartonu, musi on być, zobaczcie jeden z naszych poprzednich filmików, ładnie złożony i związany koniecznie sznurem. Nie możecie go skleić folią ani włożyć do torby, bo za to Wam grozi kara i uwierzcie mi, oni się dowiedzą, że to Wy zrobiliście.
Jeśli nie chcecie za dużo wydawać pieniędzy w Szwajcarii, a jeździcie samochodem, to uważajcie na to, jak szybko jeździcie. Tutaj przekraczanie prędkości to jest naprawdę duży biznes dla kraju, ponieważ radary, szczególnie w miastach, są wszędzie, a za ich przekraczanie płaci się dosyć słono. I mówię Wam to z własnego doświadczenia, ponieważ zdarzyło mi się, że przegapiłem znak wjazdu do miejscowości. Nie wyglądało tam jak miejscowość, po prostu był jeden znak, było skrzyżowanie, za skrzyżowaniem był koniec znaku miejscowości, a pomiędzy jeszcze radar. Efekt był taki, że miałem 19 km przekroczone limit prędkości dozwolony w tym miejscu, a efekt był taki, że sprawa trafiła do sądu, została ona rozpatrzona zaocznie, więc nigdzie nie musiałem jechać, ale musieliśmy zapłacić 600 franków.
Zresztą radary łapią nie tylko na czerwonym świetle, ale także na przykład na skrzyżowaniach. Widzieliśmy już też radary, które łapią samochody od tyłu jadące. To znaczy tak, że ty nawet nie widzisz tego błysku, nie jesteś świadomy, że ciebie złapano. Tak więc no, uważajcie i pilnujcie limitów prędkości.
Nie wiem czemu, ale nasi rodacy bardzo lubią kombinować, a Szwajcarzy bardzo nie lubią, jak my kombinujemy. O czym tutaj mówię? Na przykład, jak przyjeżdżacie do Szwajcarii, musicie się zameldować. Tak, musicie się iść do urzędu, powiedzieć, gdzie mieszkacie, skąd będziecie brali pieniądze i zapłacić za tą przyjemność tego, że się zameldujecie i nie przedłużajcie tego, po prostu idźcie najszybciej jak możecie, nie kombinujcie z tym, naprawdę możecie się wpakować w jakieś tarapaty, jeśli będziecie kombinować i żyć sobie gdzieś bez zameldowania. Po drugie, mówię na przykład o wymianie prawa jazdy. Macie rok od przeprowadzki do Szwajcarii na to, żeby wymienić swoje prawo jazdy na szwajcarskie i przez wymienić rozumiem to, że zabiorą Wam wasze poprzednie prawo jazdy i dadzą Wam szwajcarskie. Też to kosztuje, trzeba zrobić przed tym badanie wzroku u okulisty, ale trzeba to zrobić. Nie jeźdźcie, <laughs> nie przekraczajcie tego terminu i po prostu nie kombinujcie, zróbcie to. Ubezpieczenie zdrowotne, tak, to jest ból. Ubezpieczenie zdrowotne jest drogie i w dodatku nie pokrywa niczego do wysokości franczyzy, ale musicie je zrobić, musicie je płacić. Jeśli chcecie mieszkać w Szwajcarii powyżej 3 miesiące, to musicie płacić szwajcarskie ubezpieczenie zdrowotne. Nie kombinujcie, nie myślcie, że a przecież nie wiem, jestem ubezpieczony w Polsce, bo to ubezpieczenie pokrywa tylko nagłe wypadki. I też możecie mieć przez to problemy, jeśli nie zrobicie tego ubezpieczenia. I przerejestrowanie samochodu też nagminne, ciągłe pytania, ile czasu można jeździć na polskich blachach. Wiadomo, ubezpieczenie samochodu w Szwajcarii jest droższe, ale musicie to zrobić. Jak tego nie zrobicie, to będzie was co chwilę zatrzymywać policja i naprawdę się zdenerwują. I poza tym, robiąc takie rzeczy, kombinując, próbując oszczędzać pieniądze, po pierwsze, nie oszczędzicie tych pieniędzy, bo oni, jeśli to się wyda, to będziecie musieli zapłacić co najmniej tyle, ile nie zapłaciliście, czyli nic nie oszczędzicie, ale prawdopodobnie będziecie musieli jeszcze zapłacić karę i to może być dużo więcej, więc to naprawdę nie ma sensu. A drugim powodem I dla którego nie należy kombinować, jest to, że psujecie opinię innym Polakom i część nastrojów antyimigranckich się właśnie bierze stąd, że ktoś miał jakieś złe doświadczenia z imigrantami, którzy właśnie kombinowali. Szwajcarzy nie cierpią, jak się kombinuje. Jeśli przyjeżdżacie tutaj, chcecie tutaj mieszkać, to musicie szanować tutejsze reguły i za nimi podążać. I tyle.
Inna sprawa to radzimy Wam naprawdę nie przyjeżdżać do Szwajcarii w ciemno. Oczywiście może się zdarzyć, że ktoś przyjedzie tu w ciemno i mu się poszczęści i znajdzie pracę bardzo szybko. Ale bardzo dużo osób się na to nacina, a Szwajcaria jest niestety dosyć drogim krajem, tak więc sama przeprowadzka będzie Was tutaj już kosztowała fortunę. Więc no trochę głupio wydawać tysiące franków po to tylko, żeby musieć się szybko wyprowadzać stąd, bo nic się nie znalazło. Tak więc radzimy Wam, dużo bezpieczniej jest przeprowadzić się, kiedy już tutaj znaleźliście pracę albo macie jakieś źródło utrzymania. Można to rozwiązać na różne sposoby, na przykład najpierw przeprowadzić się do przygranicznego regionu Niemiec i potem dopiero przeprowadzać się do Szwajcarii. Można znaleźć jakąś pracę w jakiejś firmie i skorzystać z wewnętrznego przeniesienia do Szwajcarii. Są różne możliwości. Może kilka lat temu było łatwiej z tym wszystkim, ale obecnie przy wzroście nastrojów antyimigranckich czy kryzysie finansowym, który mimo wszystko ciągle gdzieś tam w tle trwa i dużo miejsc pracy jest przenoszonych poza Szwajcarię, no to o pracę w wielu dziedzinach niestety jest trudno. Okej, i teraz kolejna rzecz, która jest takim bontonem imigrantów w Szwajcarii. Nie narzekajcie na Szwajcarię. Ani tym bardziej nie porównujcie jej do Niemiec. Szwajcarzy są bardzo dumni ze swojej ojczyzny i bardzo nie lubią, jeśli się coś mówi źle o ich państwie. A tym bardziej, jeśli się porównuje Szwajcarię do Niemiec. Serio. Tak więc Szwajcaria, Szwajcarzy uważają, że to jest najlepszy kraj na świecie, jest idealny, świetny i tak dalej. Tajemnicą Poliszynela jest to, że Szwajcarzy przy sobie będą narzekać na swój kraj, dużo rzeczy im się będzie nie podobało, ale przy obcokrajowcach nie. Przy obcokrajowcach nie będą mówili źle o swojej ojczyźnie. I tak jest, że jak się rozmawia czasem ze Szwajcarem, to Szwajcar potrafi stać się w trakcie rozmowy, jak się tylko napomknie, chociaż, że nie wszystko w Szwajcarii jest idealne, to taki się nerwowy trochę zrobi i może zacząć coś tłumaczyć Szwajcarię, mówić, że a, ty się nie znasz, bo z tym głosowaniem kobiet to było tak, że kiedyś głosowali tylko ci ludzie, którzy szli na wojnę, żeby ludzie, którzy nie biorą udziału w wojnie, nie decydowali o życiu i śmierci żołnierzy, czy tego typu sprawy. No okej, no są jakieś tam wytłumaczenia. Nie muszą one znaczyć, że to jest lepsze, ale no Szwajcarzy tego nie lubią.
W sumie nie jest to taka zła cecha, ale miejcie to na uwadze.
I to już wszystko, co na dzisiaj przygotowaliśmy. Mamy nadzieję, że weźmiecie sobie to, o czym mówiliśmy, do serca, przestaniecie kombinować, nie będziecie psuć innym Polakom opinii i że ten filmik był dla Was przydatny i że mimo wszystko nas ciągle lubicie. Nie chcieliśmy nikogo urazić. Dziękujemy, do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!